Zespół Dawida Szulczka do Krakowa pojechał pewny utrzymania. Wisła natomiast pewna była już spadku. Mimo okoliczności w pierwszej połowie emocji nie zabrakło.
Patrząc na, na to spotkanie i patrząc na te pierwsze dwadzieścia pięć minut, gdzie powinniśmy prowadzić co najmniej trzy do zera, ale jak gdyby te sytuacje, które stworzyliśmy, nie potrafiliśmy wykorzystać. Przeciwnik odda jeden strzał i wygrywa to spotkanie.
Dokładniej Warta oddała cztery strzały, chociaż rozgoryczenie trenera Białej Gwiazdy jest zrozumiałe. Jego piłkarze wykonali osiemnaście prób strzeleckich. Żadna nie przyniosła skutku, a Zieloni wygrali jeden do zera i wywieźli z Krakowa trzy punkty.
Chciałem podziękować wszystkim ludziom związanym z Wartą i tym, którzy dali mi szansę prowadzenia tak fantastycznej ekipy. Za nami świetna runda, zdobyliśmy dużo punktów. Myślę, że w, w momencie, kiedy rozpoczynaliśmy tą współpracę, nikt nie przypuszczał, że zakończymy na tym miejscu.
Misja utrzymanie w Ekstraklasie zakończona powodzeniem. Warta sezon zakończyła na jedenastym miejscu z dziesięcioma punktami przewagi nad strefą spadkową. Niewiele zabrakło, żeby zakończyć w pierwszej dziesiątce. Dawid Szulczek nie dokonał jednak tego sam. Zasługa w tym całego zespołu.
Tacy ludzie pracują w klubie i tacy ludzie wybiegali na boisko. Z charakterem, głodni zwycięstw i którzy podchodzą do swojej pracy jak stuprocentowi profesjonaliści. Jak były momenty, kiedy trzeba się było cieszyć, to ta drużyna była razem, razem świętowała i się cieszyła. Kiedy były trudne momenty, też drużyna była razem, sztab w tym wszystkim był razem.
Jesienią wielu widziało Wartę spadającą z ligi. Zieloni pokazali jednak, że ich miejsce jest na najwyższym poziomie rozgrywkowym.